Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj sobie zrobimy pomarańczowy miks tutaj dla gołąbków. Miks dosyć może być taki kontrowersyjny, troszeczkę może ktoś tam się puknąć w głowę, co on daje gołębiom. No tutaj dosyć taki nieoczywisty, egzotyczny miks przewiduję dzisiaj dla gołąbków.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Mam tutaj kefir, który trafia do naszego pojemnika. No myślę, że tutaj jest jakieś, nie wiem, około 150 ml do 200 maksymalnie. No i kefir tutaj jest bazą praktycznie, no można tak powiedzieć, bazą naszego miksu. Czemu wybrałem na dzisiaj kefir? No kefir wybrałem, bo tutaj w kefirze znajdziemy białko, wapń, magnez, witaminę B2 i B12. No i przede wszystkim kefir korzystnie wpłynie nam na układ pokarmowy z tego względu, że zawiera żywe kultury bakterii, które będą jako probiotyk służyły w organizmie, w układzie pokarmowym gołębi. Także na pewno to wesprze zdrowie jelit. No i kefir jeszcze wzmacnia układ odpornościowy, właśnie z tego względu, że zawiera te witaminy B tutaj korzystnie wpływające na organizm. Zawiera również kwas foliowy, biotynę, no i tak jak mówiłem, wapń oraz tutaj witaminę K zawiera, także kefir ląduje w naszej mieszance. Tutaj mam pokrojoną dynię, jako że to jest pomarańczowy miks, ta dynia nam tutaj fajnie powinna, fajnie, korzystnie powinna wpływać na gołąbki. No dynia, czemu dynia? Dynia wykazuje działania kardioprotekcyjne, obniża tam ciśnienie krwi, no i na układ pokarmowy działa dobrze, bo zapobiega zaparciom, obniża w organizmie cholesterol.
No i dynia ma działania przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, no i znajdziemy w niej również takie składniki jak wapń, magnez, potas, selen, cynk, kwas foliowy, niacynę, witaminę A, C oraz E. Do naszego miksu dodajemy marcheweczki. Myślę, że 3 powinny tutaj śmiało wystarczyć marcheweczki. I marchewka ma dosyć dużą zawartość witaminy A, która tutaj będzie korzystnie wpływała nam na wzrok gołębi, na oczy. Ale również tutaj marcheweczka to błonnik, który będzie korzystnie wpływał na układ pokarmowy. No i tutaj mamy również w niej potas, a potas, jak wiadomo, potrzebny jest do prawidłowej pracy serca, do prawidłowej pracy mięśni. No i tutaj, tak jak już mówiłem, mamy witaminę A, witaminę C, witaminy z grupy B, witaminę E, H, K, witaminę PP i składniki mineralne to jest wapń, tutaj już mówiłem, potas, sód, żelazo, miedź, fosfor, magnez, cynk oraz kobalt. Mam tutaj dosyć mocno dojrzałe kaki, to nie są pomidory, to są kaki, dlatego tutaj mówię, że to jest egzotyczny miks. One są już takie, to kaki było takie dosyć miękkie, to jest takie jeszcze lekko twardawe, także wkrajam sobie te kaki tutaj. Oj, chyba nie zmieści się nam w tej puszeczce, no ale dobra. I kaki zawiera też bardzo duże ilości witaminy C oraz witaminy A, dużą ilość beta-karotenu, likopenu, zeakastryny, luteiny, no i tutaj duże ilości żelaza, potasu, fosforu, wapnia oraz manganu. Również zawiera duże ilości błonnika. I jeśli chodzi o właściwości, to ma właściwości antyoksydacyjne, mają właściwości przeciwzapalne, przeciwdrobnoustrojowe, przeciwnowotworowe. Także to będzie tutaj kaki dobrym takim egzotycznym dodatkiem w naszej mieszance.
Mam tutaj również marakuję, którą dodaję. Tutaj wiadomo, że te pestki, tu już jak robiłem żółty miks, bo też była marakuja, te pestki mają najwięcej wartości odżywczych. I dlaczego dałem marakuję? Marakuja korzystnie wpłynie nam na jakieś charczenie, rzężenie gołębi, na jakiś kaszel taki, no na ogólnie zawalone drogi oddechowe. No i wzmocni tutaj serce gołębi, pracę serca. Korzystnie na pewno wpłynie na układ krążeniowy, tak? No i zawiera witaminy, witaminę A, C, B6, E oraz K i składniki mineralne takie jak fosfor, wapń, magnez, cynk, sód, potas i żelazo. No i kaki jeszcze ma z takiego działania korzystnego, że działa przeciwzapalnie, przeciwgrzybicznie, usprawnia gojenie się ran, no i jakieś tam właśnie korzystnie wpływa podczas infekcji, dodaje, że tak powiem, wigoru. Kolejny składnik w naszym miksie, pomarańcza. Będzie ciężko ją tu zmieścić. Pomarańcza ląduje. I tutaj pomarańcza posiada sporą ilość witaminy C, antocyjanów, sporą ilość flawonoidów <clears throat> i flawonoidy chronią i wzmacniają naczynia krwionośne. Witamina C jest antyoksydantem i wpływa na syntezę kolagenu w organizmie, więc również to przyspiesza się gojeniu ran oraz walki ze stanami zapalnymi oraz różnymi podrażnieniami. No i witaminy, które są w pomarańczy, to jest witamina A, witamina B1, B2, B3, witamina B6, B12, witamina C, witamina D oraz E. Jest również spora dawka beta-karotenu, kwasu foliowego, kwasu pantoteinowego, minerałów, potasu, wapnia, magnezu, fosforu, żelaza oraz cynku. Następna w miksie mandarynka.
Tutaj co po niektórzy pukną się w głowę i powiedzą, co on daje tym gołębiom. Ale wiem, co daje. Wiem, co daje, także mandarynka tutaj również źródło witaminy C, która też wpływa korzystnie na przyswajanie żelaza. Jak już mówiłem, działa jako antyoksydant. Znajduje się też w mandarynce witamina A, która korzystnie wpływa na skórę, na pióra, no oraz tutaj na narząd wzroku dobrze wpłynie. I witaminy, które znajdziemy, to tak jak już mówiłem, witamina A, C, E oraz witaminy z grupy B, czyli B2, B3, B6. No i mandarynka jeszcze zawiera tiaminę i kwas askorbinowy. Także tutaj myślę, że będzie dobrym dodatkiem. No i tutaj, no ta mandarynka ogólnie tam jeszcze, tak jak już mówiłem, na skórę dobrze wpływa, na wzrok, ale korzystnie też nam tutaj wspomoże działanie układu odpornościowego gołąbków. Gdzieś tu miałem ją. Gdzie ona jest? Kurkuma. No tu została mi. Także kawałek kurkumy również ląduje w naszym miksie i kurkuma tutaj ma witaminy z grupy B, czyli B1, B2, B3, B6, B9, witaminę E oraz witaminę K. No i związki mineralne: wapń, mangan, potas, żelazo, magnez, fosfor, sód, miedź oraz cynk. I działa przeciwzapalnie, przeciwutleniająco, przeciwnowotworowo, neuroprotekcyjnie, antybakteryjnie, przeciwwirusowo oraz przeciwgrzybiczo. Więc kurkuma naprawdę ma szereg tutaj, no szereg korzystnego wpływu na organizm. Mamy następne mango i tutaj mango już nam, że tak powiem, sięga do samego szczytu naszego miksu, naszej bazy ogólnie. I mango również tutaj posiada dużą ilość witaminy C oraz witamin z grupy B. Korzystnie wpływa mango na układ nerwowy, na układ odpornościowy. Mango również zawiera tą witaminę A oraz E, które tutaj korzystnie wpływają na tą kondycję skóry i na zdrowie oczu.
Także no i mango jeszcze tam zawiera enzymy, które wspomagają trawienie białek. I tak jak już mówiłem, witamina C, witamina A, E, K, witamina B6 się znajduje, tiamina, ryboflawina, niacyna, kwas foliowy, wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód i cynk. Także tutaj będą gołąbki dosyć mocno odżywione, mocno wzbogacone w mikro, makroelementy, w witaminy. Następny taki nieoczywisty składnik to jest migdał. 10 sztuk migdała tutaj dałem. I migdały również działają antyoksydacyjnie. Mają właśnie te właściwości przeciwutleniające. Działają również przeciwzapalnie, neuroprotekcyjnie i zawierają sporą ilość białka oraz błonnika, więc błonnik usprawni pracę jelit oraz witaminy i składniki mineralne, czyli witaminy z grupy B, witaminę E, no i z minerałów wapń, magnez, żelazo, fosfor, potas oraz cynk. I ostatnim tutaj w naszym miksie składnikiem będzie to żółtko jaja. I żółtko ląduje praktycznie na samą górę. I czemu żółtko jaja? Tutaj już żółtko kilka razy było w materiałach poprzednich, ale przypomnę, że żółtko jaja zawiera witaminę D, E oraz K oraz kilka witamin z grupy B. Posiada w sobie minerały takie jak wapń, żelazo, potas, magnez, fosfor, sód oraz cynk. No i tutaj posiada sporą ilość luteiny, która korzystnie wpłynie właśnie również na wzrok, również wpłynie korzystnie na układ nerwowy. Tutaj jeszcze zawiera cholinę, która powoduje łatwiejsze, może nie powoduje, ale wspiera łatwiejsze budowanie komórek w mózgu, więc ona się przyczyni do lepszego przepływu informacji, do lepszej koncentracji, lepszej wydajności umysłowej, do poprawy pamięci, poprawy tego kojarzenia, tak, przez gołąbki tutaj. No, lepszą orientację będą po prostu miały, jeśli wdrożymy do naszej tutaj diety dla gołębi to żółtko jaja. Białko również korzystnie wpływa, ale mi tutaj chodziło właśnie generalnie o żółtko. I ja to sobie zmiksuję. Za chwilę zaprezentuję, jak to będzie nam wyglądało tutaj. I tyle na razie ode mnie. Za chwilę się widzimy. I ja już mam gotowe. Nasz miks tutaj jest zrobiony. Przypomina troszeczkę budyń. Pachnie dość ciekawie. Czuć marakuję, czuć mango, czuć pomarańcza. Tutaj może na materiale wyglądać, że jest żółty. Może tak będzie lepiej widać, że on jest pomarańczowy. Jest pomarańczowy. O, tak może będzie lepiej widać, że ten miks jest faktycznie pomarańczowy. I tutaj mówię, jest to dosyć spora bomba witaminowa dla naszych podopiecznych. Tutaj po tym pierzeniu można ją śmiało podawać, gdyż ma korzystny właśnie wpływ na kondycję skóry. No i na wzrok tutaj również ona będzie dobrze wpływała na układ krwionośny, na układ, na funkcjonowanie mózgu, pracę mózgu. Więc no naprawdę, naprawdę polecam sobie zastosować parę tych miksów, pododawać różnych warzyw, pomieszać. Naprawdę, naprawdę gołąbki będą w dużo lepszej kondycji, będą bardziej odżywione, będą witalnie, witalnie tutaj przejawiały większą taką żwawość, będą, no naprawdę polecam sobie spróbować. Nie będę tutaj zbytnio spoilerował. Po prostu zachęcam każdego do zastosowania naturalnych miksów z warzyw, z owoców. Chociaż no, ktoś może tutaj powiedzieć, gdzie owoce, gołębie i owoce. No, gołąb też człowiek, jak to mówią, więc naprawdę, naprawdę warto sobie je wzbogacić, tutaj wspomóc warzywkami, kefirami, twarogami, maślankami, owocami, takimi produktami nieoczywistymi, które tutaj będą wydawały się, że gołąb tego nie zje. No gołąb zje wszystko praktycznie, tak? Co podamy mu w jakimś miksie, to on to zje, ale naprawdę później odbije się to na jego zdrowiu korzystnie, odbije się na jego sprawności, na odżywieniu jego. Naprawdę, naprawdę polecam i zachęcam tutaj również do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Można pisać do mnie na maila pigeonpoland057@gmail.com. Ja postaram się jak najszybciej odpowiadać na maile, które będą przychodziły. I nie przedłużam. Tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam. Cześć.